Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie, moi drodzy. Znów będzie królował sport na najwyższym światowym poziomie, a będę Wam opowiadał o futbolu. Bohaterami tego materiału są Sebastian Szymański i także do tego Paweł Dawidowicz, czyli będę Wam mówił o obecnym zawodniku reprezentacji i także o byłym reprezentancie Polski, który pewnie chciałby powrócić do tej kadry. Niedługo spotkania w barażach, będziemy walczyć o mundial i cieszy to, że Sebastian Szymański, dwudziestosześciolatek, opuszcza Fenerbahce i trafia do Ligue jeden, do Ligi Francuskiej, staje się zawodnikiem Rennes, czyli będzie grał w topowej lidze, jednej z pięciu najlepszych, plus do tego zostaje klubowym kolegą Przemysława Frankowskiego. Mam nadzieję, że będąc zawodnikiem właśnie Rennes przez te najbliższe kilka lat do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku zostanie tak zapamiętany, jak to zrobił Kamil Grosicki. Na pewno w tym momencie Jan Urban jest uradowany, bo mamy w tym zespole dwóch Polaków. Co prawda Przemysław Frankowski wypadł z kadry, ale biorąc pod uwagę dobro polskiej reprezentacji, moim zdaniem selekcjoner zawsze jest uradowany, gdy w drużynie gra kilku zawodników, tak jak mamy w Porto Pietuszewskiego, Kiwiora, Bednarka, tak teraz w Rennes właśnie mamy Szymańskiego i Frankowskiego. Ja pamiętam te czasy, kiedy Wałdoch, Hajto grali w Schalke, w Borussii Dortmund razem grali właśnie przede wszystkim Błaszczykowski, Lewy i plus do tego Piszczek, niedawno w Panathinaikosie Skorupski i Świderski. Teraz ostatnio ten duet został rozbity, bo wiadomo, Drągowski powrócił do polskiej ekstraklasy, jest zawodnikiem Widzewa, no ale to jest ekstra, że tych dwóch Polaków będą razem ze sobą grać i podobna sytuacja, pamiętacie, Przemysław, Przemysław Frankowski był chwilę w Galatasaray Stambuł, powrócił do Ligi Francuskiej, jest zawodnikiem Rennes, no i teraz dołączył do niego właśnie Szymański, tylko z tą różnicą, że były zawodnik Legii Warszawa, W lidze tureckiej zachwycał w barwach Fenerbahce, a pamiętamy, Przemysław Frankowski zawodził, jeżeli chodzi o ligę turecką. Czarował wcześniej w tej lidze francuskiej i oby Sebek Szymański w tej Ligue jeden czarował. dwadzieścia sześć lat. Chciałbym, żeby, wiecie, te kilka lat pograł i podążał drogą Grosika do Premier League albo może do Ligi Ligi Hiszpańskiej, no bo pamiętamy, że tym piłkarzem wielokrotnie jakby interesowały się czy to zarówno kluby w lidze hiszpańskiej, czy tak samo angielskiej. Już zimą mógł trafić do Lyonu, nie udało się, ale trafił do Rennes i to jest fajny progres, no bo pamiętamy ten moment, kiedy Sebastian Szymański w barwach Legii zachwycał, pięknie grał, Miro Radowicz był nim zachwycony i wszyscy obok otoczenia ludzi, którzy wtedy w Legii pracowali, Jacek Magiera, Radowicz, Żewłakow, Doriak, wszyscy mówili, że zrobi dużą karierę i tak się dzieje. I tutaj fajnie tą swoją karierę piłkarską Sebek Szymański tak planował, bo nie trafił od razu do Premier League jak Kozłowski i pamiętacie, Kapustka, ci zawodnicy z różnych względów jakby no, ich kariery nie potoczyły się tak, jak miały i później coraz, coraz trafiali do słabszych lig. A tutaj Sebek Szymański cały czas fajnie to jakby buduje tą, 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 tą swoją karierę, no bo przede wszystkim w Dynamie Moskwa grał regularnie, zdobywał doświadczenie, następnie do Feyenoordu, w barwach holenderskiego klubu miał gole, asysty, plus do tego Mistrzostwo Holandii, trafił do Fenerbahce, gdzie zdobył także Superpuchar Turcji pod wodzą Jose Mourinho, jakby błyszczał, grał fenomenalnie, zdobywał gol za golem. Pamiętacie, jak był taki moment, że między innymi z Dzeko, Piątkiem i innymi zawodnikami tam rywalizował o koronę króla strzelców. Ja odnoszę wrażenie, że Fenerbahce w pewnym momencie przespali ten dobry moment, żeby więcej za Sebka Szymańskiego skasować kasy, bo mogli z dwadzieścia milionów euro zarobić, tego nie zrobili. Pamiętamy, Mourinho odszedł, a ostatnio, kiedy Tedesco jest trenerem Fenerbahce, Szymański grał coraz mniej i super, że w tym okienku transferowym Już trafił do Ligi Francuskiej, no i ma te kilka tygodni, żeby zbudować formę na te spotkania barażowe. Jak wiemy, Sebastian Szymański potrafi zdobywać gole, notować asysty, może grać w środku pola, także na, na skrzydle jest to wszechstronny zawodnik i tak jak tutaj mówię, ta jego kariera wzorowo przebiega, no bo w polskiej ekstraklasie grał, zdobywał mistrzowski tytuł, tam się sprawdził, dużo w Europie grał, podbijał ligę rosyjską, holenderską, turecką i teraz trafia do top league. Im więcej będziemy mieli piłkarzy w tych najlepszych ligach światowych, to nasza reprezentacja będzie silniejsza. No i co najważniejsze, pamiętamy, że ostatnio pod wodzą Jana Urbana w tej reprezentacji wreszcie gra na miarę swoich możliwości. pięćdziesiąt spotkań rozegrał, zdobył sześć goli. No tych bramek powinno już być, być więcej. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie poprawi tą skuteczność i będziemy mieli do czynienia z pewnego rodzaju automatyzmami między Szymańskim a Przemysławem Frankowskim. Jestem ciekaw, co wy myślicie o tym transferze. Rennes zapłacili za niego dziesięć i pół miliona euro, z bonusami może być jedenaście, trzyletni kontrakt. Tym bardziej, że ostatnio Tedesco na niego nie liczył, więc, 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 więc to całkiem dużą kasę zarobili, aczkolwiek przegapili odpowiedni moment, mogli więcej, za większą kasę go zmonetyzować. Tak to właśnie widzę, jeżeli chodzi o Sebastiana Szymańskiego. Tak jak wspomniałem, lepiej iść taką drogą, jaką idzie były zawodnik Legii Warszawa, niż tak jak pamiętacie Kozłowski, wielki talent Premier League, Liga Angielska, potem pamiętamy, trafiał do Ligi Holenderskiej, wylądował w lidze tureckiej i tam dopiero jakby odbudowuje się, czy, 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 czy między innymi Kapustka, Leicester City, była Liga Angielska, Belgijska, powrót do, do Polski, kontuzje, lepiej, lepiej, tak jak Szymek, kilka lat pograć w lidze, w lidze polskiej i progresować krok po kroku. Tu Teraz przechodzę do drugiego zawodnika, do kolejnego transferu, który w tym okienku nas elektryzował. Paweł Dawidowicz powraca do Ligi Polskiej. Wcześniej mówiło się o tym, że trafi do Pogoni, a jednak trafia do Rakowa Częstochowy i w ten sposób wzmacnia medaliki. Trener Tomczyk pewnie jest uradowany. Polski Hummels nareszcie prawie po pół roku bycia bez klubu wreszcie ma drużynę. Powiem Wam szczerze, że dziewięć miesięcy temu, gdy nie zdecydował się przedłużyć kontraktu z Weroną i wylądował w Arabii Saudyjskiej, tam rozwiązywał kontrakt, To nie spodziewałem się, że on powróci do polskiej ekstraklasy, no ale w ostatnim czasie staje się to normą. Ta nasza liga staje się coraz lepsza. Mamy sukcesy w lidze konferencji, coraz większe pieniądze, jesteśmy, lepiej wyglądamy w tym rankingu, więcej zespołów naszych może grać w europejskich pucharach i to sprawia, że tacy piłkarze jak Drągowski, teraz Dawidowicz, wcześniej Szymański, Reca, plus plus do tego jeszcze Piątkowski powracają do tej polskiej ekstraklasy, ale trzeba uważać, no bo Damian Szymański, także do tego jeszcze również Piątkowski, czy, czy także Reca, to były takie średnie powroty, więc, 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 więc niektórzy już kibice, widziałem Rakowa, czy ogólnie polskiej reprezentacji mówią o tym, że częstochowianie wypisali się z walki o tytuł. Pojawiają się takie szydercze komentarze. Wiadomo, Paweł Dawidowicz popełniał błędy. Wielu kibiców polskiej reprezentacji pewnie zapamiętało to te jego fatalne zagrania w spotkaniu przeciwko Chorwacji. Wiadomo, wtedy się znalazł na zakręcie, no ale były zawodnik Palermo, Bochum, Benfiki, zawodnik, który w Serie A rozegrał multum spotkań w barwach Hellasu. Był przecież wielokrotnie nawet kapitanem. Ba, gdyby nie ta decyzja zmiany, nie chcę walczyć ciągle o utrzymanie, chcę spróbować czegoś nowego, chcę zmonetyzować tą karierę, większą kasę, to wyobraźcie sobie, że Dawidowicz, gdyby nie podjął tej decyzji, o której wam tutaj wspomniałem, mógłby spokojnie jeszcze przez trzy lata grać w barwach Hellasu Verona w Italii. Ale w tym momencie, tak jak mówię, ten rynek wygląda tak, że pewnie były jakieś oferty z serii B, ale potrzebował czasu, żeby się odbudować. A trafiając teraz do Rakowa Częstochowa, pre- prezentując barwy medalików, przede wszystkim jest tutaj pod ręką, może się przypomnieć Urbanowi, no bo ma trzydzieści lat, siedemnaście meczów w kadrze, jeszcze nie jest stary, w polskiej lidze grając na wysokim poziomie, plus do tego w europejskich pucharach w lidze konferencji, cały czas może być w orbicie zainteresowań selekcjonera. Oczywiście, jeżeli w tej ekstraklasie będzie zbierał dobre noty. Tak to właśnie wygląda. Ma szansę walki o mistrzowski tytuł, no bo pamiętamy, jak te dziesięć lat temu wyjeżdżał, no to z Lechią Gdańsk takiej szansy w tamtym momencie nie miał. Możliwość gry w europejskich pucharach, zdobycie Mistrzostwa z medalikami dla tego trzydziestolatka to jest kuszące, no bo wiadomo, on kupę kasy zarobił grając w Italii i także przez tą chwilę w Arabii, to teraz może się spełniać, jeżeli chodzi o ten futbol taki, taki na najwyższym światowym poziomie polskiej ekstraklasie i będzie chciał próbować zdobyć mistrzostwo. To mi się podoba, że tacy piłkarze, którzy przez wiele lat grali za granicą, jak Drągowski, teraz Dawidowicz, wcześniej, wcześniej Reca, czy również Damian Szymański, wracają do tej polskiej ligi, bo chcą spełniać swoje marzenia i chcą próbować zdobywać mistrzowskie tytuły. No bo wiadomo, że potem po zakończeniu kariery yy, wspomina się to, co się wygrało, a w ostatnim czasie Paweł Dawidowicz w topowej lidze był przyzwyczajony do tego, że bronił się przed spadkiem, więc moim zdaniem jest to ogromne wzmocnienie medalików. No i raczej nie jestem tak krytycznie nastawiony jak ci kibice, którzy mówią o tym, że Raków się wypisał z walki o mistrzostwo. Zobaczymy, jak ten powrót będzie wyglądał. Oczywiście piłkarze grający w zagranicznych ligach są przyzwyczajeni do innych standardów. Niektórzy, jak Artur Wichniarek, Maciej Żurawski, temu nie sprostali, ale bywali tacy piłkarze jak Frankowski, Piotr Świerczewski, Tomasz Hajto, Brzęczek, którzy powracali do tej polskiej ekstraklasy i dawali radę, podobnie Marek Saganowski, więc liczymy, że Dawidowicz pójdzie drogą Marka Saganowskiego bądź Tomasza Frankowskiego i jednak będzie, będzie takim zawodnikiem, który, który u boku Arsenicza i także Tudora i innych zawodników Rakowa wejdzie na ten reprezentacyjny poziom. Na to, na to właśnie liczę. Cieszy mnie transfer Pawła Dawidowicza i także Sebastiana Szymańskiego. Jak to mawia właśnie redaktor Mateusz Borek, polski Hummels trafia do polskiej ekstraklasy. To coś, coś pięknego, że ten były zawodnik Lechii Gdańsk właśnie wraca do naszej tej ekstraklasy. Gdyby nie te jego kontuzje, to on już powinien mieć z pięćdziesiąt tych, tych spotkań w kadrze, ale pamiętamy, no, musiał z Glikiem rywalizować, teraz z Bednarkiem, Kiwiorem, więc, więc, więc nie, nie jest łatwo, ale pewnie ma ambicje powrotu do reprezentacji. Tak to właśnie widzę. Jestem ciekaw, co sądzicie o tych transferach. Podsumowując transfer Sebastiana Szymańskiego do Rennes, podoba mi się to, że były zawodnik Legii Warszawa opuścił ligę turecką, bo w Rennes ma szansę grać re- regularnie. Stoi przed nowym wyzwaniem, czyli próba podbicia Ligue jeden.
ligi top pięć. Tak jak właśnie wspominałem, ten zawodnik sprawdził się w Feyenoordzie, Fenerbahce, Dynamie Moskwa, czyli tak jak spoglądamy na, na tą jego karierę, cały czas progresuje, zdobywa trofea, ma dwadzieścia sześć lat, jest jeszcze w, do, w dobrym wieku, że spokojnie w Rennes może zapracować na transfer do Premier League. Oby go w tym klubie kiedyś tak wspominali, jak właśnie wspominają Kamila Grosickiego właśnie w Bretanii i tak jak na przykład Jelenia w Auxerre wspominają. Tego właśnie życzymy Sebkowi. A jeżeli chodzi o Pawła Dawidowicza, to mam nadzieję, że grając w barwach medalików powróci do polskiej reprezentacji. Nie będzie to łatwe, no bo pamiętajmy o tym, że jednak te kilka miesięcy bez, bez grania dla obrońcy to jest duża strata, więc raczej w tych pierwszych spotkaniach po byłym zawodniku Lechii Gdańsk nie spodziewałbym się takiej wybitnej formy. Chciałbym, żeby on powrócił do reprezentacji, a Sebastian Szymański, żeby, żeby w tych spotkaniach barażowych przeciwko Albanii, miejmy nadzieję przeciwko Szwecji lub Ukrainie, żeby znów był takim zawodnikiem robiącym różnicę, tak jak to robił, pamiętacie, w poprzednich barażach za czasów Czesława Michniewicza, gdy awansowaliśmy na mundial i pokonywaliśmy Szwecję, gdy Sebek zdobył pięknego gola. Na to, na to właśnie liczę. Pamiętajcie, łapka do góry, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, udostępniajcie moje materiały. W weekend będą królować skoki narciarskie, będą streamy. Tak będzie wyglądał plan na najbliższe kilka dni. Dzięki serdecznie za uwagę. Hej!